Już nie będziesz mą kochaną, już nie będziesz więcej nie.
Oj, będę, będę! Będę, będę, brawo! Tak, jak już nie? Całkiem już nie?
Pocałuj mnie jeszcze raz, jeden, jedyny raz. Jeśli kochasz, to mnie wierz, mój kochany jedyny, bo mnie kocha cała wieś i trzy czwarte gminy. Niechaj rozjaśnia ludziom rok, niechaj i innym szczęście da, tęczowa dola radosna.
Chciałem dodać, że Głos Siemiatycz jest z nami od samego początku, czyli od imprez sportowych. Następnie zawsze są na wszystkich imprezach muzycznych, czy to w karnawale, czy teraz latem.
Через труби, через піч, через труби, через піч, через труби і попала нам до губи. Через піч, через труби і попала нам до губи. Самогонка з бурака, самогонка з бурака, самогонка з бурака, робить з тебе дурака. Самогонка з бурака, робить з тебе дурака.
Powiedzieć coś.
Takich imprez trzeba więcej organizować, bardzo się podoba na wolnym powietrzu I na wiosce.
i na wiosce. No, nie w mieście, tylko na wiosce.
te, Takich, takich rzeczy się nie powtarzają.
Niech ta wioska Rozkwitnie, proszę pani, ta wioska naprawdę będzie wioską.
<laughs>
Dziękuję ślicznie. Pani Alina Rosa za wiersze. Proszę o brawa. No i zespół Kalina Żerowice.
Wyrwałem.
Jest kontynuacja naszej imprezy z poprzedniego roku, która odbyła się pod hasłem Śpiewamy dla wszystkich. Jest to promowanie zespołów ludowych tutaj z naszego regionu, czyli z naszej gminy i z sąsiednich gmin. W ubiegłym roku tą imprezę organizowaliśmy z własnych funduszy, z zaoszczędzonych pieniędzy przez Radę Sołecką i przez mieszkańców Zalesia. W roku bieżącym otrzymaliśmy dotację z poakcesyjnego programu rozwoju obszarów wiejskich. Złożyliśmy wniosek, otrzymaliśmy trzy i pół tysiąca na tą imprezę, czyli na amortyzację, na zespoły, na dojazdy, no i na skromny poczęstunek, czyli na jakiś obiad. Nasze sołectwo jest jak gdyby pionierem pod względem organizowania tych imprez sportowych i muzycznych.